Świat małej księżniczki. Świat małej księżniczki. Świat księżniczki, świat księżniczki.
Występują Beata Wyrąbkiewicz, Anna Apostolakis, Izabela Dąbrowska, Jarosław Domin, Wojciech Machnicki, Stefan Knothe, Ryszard Olesiński, Modest Ruciński i Andrzej Ferenc.
Ja chcę trąbkę.
O, jaki piękny, spokojny dzień.
Hej! Uciekać od moich marchewek! Was tylko brakowało! Sio stąd! O, rety, rety, rety.
Widzę, że niektórzy mają pełne ręce roboty. Ciekawy jestem, co porabia księżniczka. Dzień dobry, księżniczko.
O, witaj.
Co tam masz?
Właśnie, że nie wiem. W środku jest puste.
Sio!
Oj! Co to jest?
Nie wiem, nie moja sprawa.
A wiesz, dla kogo to jest?
Dla króla.
O, wspaniale. Nareszcie jest. O, o.
O, a co to jest?
Pokażę ci. Uważaj, trzeba zakręcić korbką i wtedy...
O!
O, wow!
Ojej! Ja też chciałabym grać na trąbce. Tato, mamy w domu trąbkę? Tato! Czy mogę poprosić o dużą porcję lodów? Lody na śniadanie?
Co tylko sobie życzysz, skarbie.
Co się stało, księżniczko?
Jak słucha tej muzyki, to tylko robi o tak. Ech, potrzebna mi trąbka. Może ty ją masz?
Nie mam, księżniczko.
A więc sama muszę jej poszukać.
Nie. To nie to? Nie.
Znalazłaś w skrzyni jakąś trąbkę?
Niestety, jeszcze nie. Nie. Trąbka, trąbka. Gdzieś tu na pewno musi być jakaś trąbka.
I jeszcze poprawimy tutaj, i tutaj, i tak, i teraz powinno być dobrze.
Dzień dobry.
<laughs> O, dzień dobry, księżniczko.
Dzień dobry. Nie masz tu przypadkiem trąbki?
Trąbki? Nie, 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 trąbki nie mam.
Ach. Idziemy, Gilbercie.
Sio, sio, uciekaj stąd! Uciekaj z mojego... O, rety, rety.
I co, nie słychać trąbki?
Nie jestem pewna. Tam jest za duży hałas.
Kociołek do zupy jest, a zaraz, zaraz, nigdzie nie widzę patelni.
Może masz jakąś trąbkę? Taką do grania.
Do grania? Nie widzisz, ile ja tu mam pracy? P-R-A-C-A! Praca!
Ojej! O, tutaj są tylko owoce. Ach. A. O! Znalazłam trąbkę! O!
No nie! Sio z mojej kuchni! Sio, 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 sio!
Co się stało?
Jest zatkana. Coś tam w środku jest. Odetkała się. Teraz mogę grać.
Podoba mi się.
Czy przypadkiem trochę nie za głośno?
Nie. Pójdę i zagram dla mojego taty.
Lewa, lewa, prawa, lewa. Lewa, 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 prawa, lewa.
I co, nie chcesz zagrać dla taty?
Lewa, lewa, prawa, lewa.
Będzie lepiej, jeśli najpierw trochę poćwiczę.
Ojej, a to pech.
To może ja poćwiczę gdzie indziej.
Teraz musimy bardzo uważać, bo to niezwykle delikatna operacja. O, no, no, no. O! Księżniczko! Sio, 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 sio z mojej kuchni! O, ile razy jeszcze będę powtarzał?
<laughs> Myślałam, że lubisz muzykę.
Lubię, ale prawdziwą.
To świetnie, bo chyba już nauczyłam się grać.
Uwaga!
Mam nadzieję, że da się to naprawić.
Podnieśmy to bardzo ostrożnie.
Chcecie posłuchać, jak ja gram na trąbce?
Nie teraz. Musimy zanieść tę skrzynkę do ogrodnika, żeby ją naprawił.
Skarbie, może powinnaś grać w ogrodzie?
Co się stało, księżniczko?
Nikomu nie podoba się, jak gram na trąbce.
Rozumiem.
Tu trzeba mocniej dokręcić. Teraz powinno działać. <laughs>
Księżniczko, jak się miewasz?
Źle.
O, nie, działa!
Czy każdy słyszał, jak grasz na trąbce?
Nie. Ogrodnik nie słyszał.
Jestem pewien, że jemu by się spodobało.
Tak? Ogrodniku!
Tak lepiej. <laughs> Hej! Znowu wróciły. Sio! Zostawcie głowę! Zostawcie głowę!
O, świetnie! <laughs> Właśnie tego było mi trzeba. Wspaniale, księżniczko. Brawo, mała!
Teraz spróbuję zagrać dla taty.
Oddawaj trębacza, ty wstrętne ptaszysko!
Oddać!
Złodziejaszku!
To rozkaz! To rozkaz!
Zostaw go! O,
Brawo!
Jesteś wspaniała, skarbie! Chcemy, żebyś grała na swojej trąbce jak najczęściej.
Tak, a szczególnie często w ogrodzie warzywnym.
Brawo, księżniczko!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa, reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Dorota Dziadkiewicz, montaż i dźwięk Jakub Milencki, tekst piosenki Wiesława Sujkowska, opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak.